Priorytetem działania w tej chwili ministra zdrowia czy całego systemu opieki zdrowotnej jest przywracanie dostępności. Ma bardzo wiele wymiarów, dotyczy wszystkich zakresów leczniczych, ale dzisiaj ta moja wizyta dotyczy w szczególności tego obszaru psychiatrii dziecięcej. Psychiatrii dziecięcej, która niestety też jest bardzo dotknięta kowidem. Ja miałem dzisiaj okazję wizytować zarówno ośrodek tak zwanego pierwszego poziomu opieki środowiskowej nad dziećmi. To jest ośrodek Pomoc zlokalizowany tutaj w Bydgoszczy, który bardzo intensywnie tą opiekę sprawuje. To jest jeden z ośrodków, który jeszcze przed pandemią został zorganizowany, bo ta nasza reforma opieki psychiatrycznej nad dziećmi była zorganizowana i uruchomiona jeszcze w styczniu, lutym, kiedy zorganizowaliśmy właśnie pierwsze konkursy na te zespoły, a potem przyszła pandemia, która zamroziła ten proces. Teraz oczywiście wracamy w taki sposób dynamiczny do tego, żeby zwiększać tą liczbę zespołów opieki środowiskowej, bo generalnie chcemy dojść do poziomu mniej więcej trzystu osiemdziesięciu w kraju zorganizowanych takich zespołów. W tej chwili w skali kraju mamy tych zespołów już dwieście sześćdziesiąt. Formacje z zespołu zorganizowanego tutaj w Bydgoszczy są takie, że udało się przekroczyć pewien standard porad oferowanych w takim zespole, bo tym standardem jest czterysta porad miesięcznie, a tutaj już jest sześćset dwanaście miesięcznie świadczonych, co oczywiście świadczy nie tylko o sprawności tego zespołu, bo są dotrudniani kolejni psychologowie, ale też świadczy o zapotrzebowaniu na taką pomoc. I tutaj namawiam wszystkich rodziców, wszystkie dzieci. Na stronie Narodowego Funduszu Zdrowia jest spis takich poradni, takich zespołów opieki środowiskowej. Można się do nich zgłosić, można uzyskać pomoc.